Domek w środku lasu. Tatusiu, nie rób mi tego, leż spokojnie, bo pójdę do Anki, nie rób jej tak, bo to ją będzie bolało. Ała, ała, przestań, ja tego nie wytrzymam. Tato, błagam, krzyczała dramatycznie Lilka, zamknij mordę, bo ci dowalę, odpowiadał ojciec. Takie słowa Ania często słyszała nocami, wkrótce po tym jak mama zmarła. 12-letnia Ania mieszkała z ojcem i starszą siostrą Lilią. Ania chodziła do szkoły, Lila i ojciec pracowali w pobliskim zakładzie przetwórstwa produktów rolnych. Dziwne nocne ekscesy działy się od tak dawna, że Ania prawie się do nich przyzwyczaiła, ale z biegiem czasu zaczęła rozumieć, że w tym jest coś bardzo złego. Pewnego razu zapytała siostry o te dziwne rzeczy, zapewniam cię, że nie chcesz wiedzieć. Uciekaj stąd, odpowiedziała siostra z dramatem, troską i przerażeniem w głosie. A ty co będzie z tobą? Zapytała Ania. Ja niedługo wyjadę z Tomkiem Wiśniewskim. Odkładamy pieniądze, wkrótce będziemy gotowi. Tylko nie mów ojcu, odpowiedziała Lilka. Despotyczny ojciec nie pozwalał Lilce wychodzić samej z domu. Domagał się, aby gotowała i ciężko pracowała na gospodarstwie, jak sobie wypił, urządzał w domu awantury, przypisując im jakieś wyimaginowane winy. Krzyczał też, że Lilka bez niego nie poradzi sobie w życiu, że zginie, sczęchnie i takie tam wykrzykiwał. Rano jak wytrzeźwiał, to znowu wcale się nie odzywał, choćby nie wiem co poważnego się stało, on się nie odzywał, przy czym miał wtedy ważną minę. Ania była jeszcze dzieckiem, więc mniej na nią krzyczał. Chociaż zaczynał mawiać, że w domu są dwie baby, a jest bałagan albo niesmaczne jedzenie. Ania zwykle chowała się za firanką w kuchni i zajmowała się książkami. Jak pijany ojciec ględził, zatykała sobie uszy i zagłębiała się w książki albo rysowała. Najczęściej rysowała domki, małe skromne domki, w których chciałaby zamieszkać byle z dala od ojca. Pewnego dnia Lilka kupiła Ani w tajemnicy przed ojcem smartfona. Od tej pory Ania przeglądała linki, jak samemu wybudować domek i jak go uposażyć. Nadszedł zapowiedziany przez Lilkę dzień, w którym opuszczała to pełne dramatycznych wspomnień gniazdo rodzinne. Nie miała zamiaru zostawiać w tym piekle młodszej siostry, więc załatwiła jej pobyt u cioci Agnieszki w sąsiedniej wiosce, ucałowała młodszą siostrę i szepnęła: uciekaj stąd. Będziemy się kontaktować telefonicznie. Tomek zabrał ją do starego, ale funkcjonalnego samochodu i odjechali. Ani zakręciła się łza w oku, ale też ogarnęła ją ulga, że siostra nie będzie już cierpiała przy bestialskim ojcu. Przystąpiła do nauki, gdyż na jutro była zapowiedziana klasówka z matematyki. Ojciec wrócił do domu dość późno i od razu przystąpił do awantury, co Lilki nie ma. Polazła gdzieś, bo boi się, że dostanie w pie. Dol za to, że nie była w pracy. Oj, dostanie jej się. Odgrzej mi, córko, jedzenie. Ania odgrzała mu zupę, a on jak zwykle jej nie zjadł, tylko bredził jakieś bzdury. Tej nocy nie spał, tylko stał w oknie przy zgaszonym świetle i czekał na powrót Lilki. Przez dwa kolejne dni nie chodził do pracy, tylko szukał Lilki i pił alkohol. Po kilku dniach przyszedł do domu z rewelacjami, że Lilka i Tomasz Wiśniewski porzucili pracę i ktoś ich widział, jak wyjeżdżali z wioski w siną dal. Oj, będą mieli przechlapane, jak porzucili pracę, ględził pijany ojciec. Tylko ty mi, Aniusiu, zostałaś. Przytulił się do niej, po czym opadł wraz z nią na łóżko. Zaczął mówić do niej jakieś sprośne rzeczy, po czym ją dotknął w sposób, o jakim Ania wiedziała, że to jest zły dotyk. Natychmiast wyrwała się od niego i wybiegła z domu, kierując się prosto do cioci Agnieszki, która mieszkała w sąsiedniej wiosce.
Biegła co tchu. Droga była daleka, było ciemno i zimno, a ona w samej sukienczynie. Wreszcie dotarła zdyszana do drzwi ciotki. Ciocia przyjęła ją chłodno, potwierdziła co prawda, że obiecała Lilce przyjąć Anię do siebie, ale okoliczności się zmieniły, bo okazało się, że ojciec będzie na pierwszym miejscu szukał jej u Agnieszki. My nie chcemy mieć z nim do czynienia. Twój pobyt tu przysporzy nam wielu kłopotów, o których nie chce słyszeć mój mąż. Przenocujesz u nas dziś, ale jutro będziesz musiała sobie poszukać czegoś innego. Stwierdziła oschle ciotka Agnieszka. Ania położyła się na leżance u cioci i okryta ciepłym kocem oddała się rozmyślaniom, co teraz. Postanowiła udać się do namiotu, w którym latem bawiła się z Lilką. W pobliżu tego namiotu był strumyczek z przejrzystą wodą. Tam nikt jej nie znajdzie, a do przystanku autobusu szkolnego jest niedaleko. Ale co będzie tam jadła i jak się ogrzeje, jak wypierze rzeczy do szkoły, jak będzie odrabiać lekcje. Zastanawiała się. Rano, gdy ojciec poszedł już do pracy, w której był sumienny, Ania weszła do domu. Wzięła plecak z książkami, kilka ubrań, latarkę, świeczki, poszła do komórki i wygrzebała w niej stary garnek myśliwski do gotowania zupy, znalazła stare żelazko z duszą ogrzewane węglem, jak się będę myła? Zapytała samą siebie, w odpowiedzi wzięła zestaw plastikowych misek. Co będę jadła? Wzięła mąkę, kilka konserw, karmę dla psów, zupek chińskich i trójkołowy rower, którego używała mama, gdy już była bardzo chora. Spakowała te rzeczy na rower i pojechała do namiotu. Za nią pobiegły psy Azor i Rex. W namiocie przebrała się, nałożyła do miski karmę, do drugiej nalała wody i kazała wiernym psom zostać tu i pilnować dobytku. Sama wzięła plecak i udała się do szkolnego autobusu. W szkole miała obiady, które Lilka wykupiła jej do końca roku szkolnego. Ania lubiła szkołę, poruszane tam tematy pochłaniały ją całkowicie i nie myślała wtedy o domu i problemach. Tego dnia postanowiła wracać do namiotu pieszo. Okazało się, że dobrze zrobiła, bo po drodze znalazła taborety, które ktoś wystawił przed dom jako gabaryty do zabrania przez zakład sprzątający. Ania wzięła jeden z nich i zaniosła do namiotu, aby mieć na czym odrabiać lekcje. W namiocie Azor i Rex ucieszyły się z powrotu swej pani. Ta przyniosła im kostki z obiadu, jak robiła to, gdy mieszkali w domu ojca. Ania odrobiła lekcję w namiocie, spakowała potrzebne na jutro książki i zeszyty. Poszła do pobliskiego strumyka, przyniosła wodę w misce, umyła się i przeprała swe ubrania. W namiocie był materac i koc dobrze zabezpieczony grubą folią przed następstwami pogodowymi. Anna rozłożyła go i ułożyła się na nim, przeglądając internet. Psy położyły się obok niej. Następnego dnia również wsiadła do autobusu szkolnego i pojechała do szkoły. Psy uposażone w miski z karmą i wodą pilnowały dobytku. W sobotę i niedzielę Ania chodziła do bogatego gospodarza, żeby popracować i zarobić trochę pieniędzy. Zawsze u niego było coś do zrobienia, a to wykopki, a to przygotowanie produktów rolnych na targ, a to pojenie, dojenie, koszenie, pielenie i inne.
Dziewczynka kupiła w sklepie internetowym ręczną pralkę na korbę, koc termiczny, mokre ściereczki do pielęgnacji ciała, lampki solarne z czujnikiem ruchu, składane butle na wodę i inne potrzebne rzeczy, w tym i tanie ubrania, żeby mieć na zmianę, gdy wyprane jeszcze nie wyschły. Jak trzeba było coś uprasować, to prasowała węglowym żelazkiem z duszą. Wodę do mycia i prania, a przede wszystkim jedzenie gotowała nad ogniskiem. Chodziła do szkoły czysta i zadbana. Nikt nie zauważył, że dzieje się u niej coś nietypowego. Ten namiot znalazł jednak jej zły ojciec. Gdy chciał się tam zbliżyć, to Azor i Rex warczały na niego. Krzyczał, że skoro Lilka uciekła, to Ania powinna wrócić do domu i żyć z nim jak mąż z żoną. Obiecywał, że niczego jej przy nim nie zabraknie. Psy skutecznie broniły swej pani przed złym ojcem, ale te odwiedziny były nie do zniesienia. Dziewczynka bała się przychodzić do swego namiotu. Krążyła z dala od niego po lesie, aż ojciec sobie poszedł. Pewnego razu znalazła w nieuczęszczanej przez ludzi głębi lasu ruiny starego domu. Była to ceglana piwnica otoczona cegłami. Piwnica była sucha mimo, że była tam od zapewne dziesiątek lat. Ania postanowiła postawić nad nią swój namiot. Piwnicę nakryła deskami i znalezioną płytą metalową. W niej postanowiła przechowywać ziemniaki i inne produkty rolne, jakie na wsiach zawsze są, a w razie niebezpieczeństwa ukryć się tam. Później Ania zaczęła zbierać cegły i styropian, żeby wokół namiotu zbudować ceglane ściany. Wiele całych cegieł było wokół leśnej piwnicy, wystarczyło je tylko oczyścić ze starej zaprawy, wiele cegieł było też za szopą przy domu jej ojca. Te cegły leżały tam od zawsze i tylko przeszkadzały. Robiła zaprawę według instrukcji zaczerpniętych w internecie i według tych instrukcji budowała ściany domku, stosując poziomicę i sznurek, aby wyszło równo. Podłogę też wykonała według instrukcji, zakupując lub zbierając potrzebne materiały. W skupie złomu kupiła też piecyk, tak zwaną potocznie kozę, w której były fajerki i można było coś ugotować. Komin do piecyka zainstalowała według instrukcji zaczerpniętej z internetu. W pracach pomagał jej Edek, dostawca z TPD, który często przywoził jej zamówione w sklepach internetowych rzeczy. Edek założył jej drzwi, okna oraz dach. Ania sprowadziła sobie tanie zbrojenie i płyty podpodłogowe oraz wykładzinę na podłogę. Nad włazem do piwniczki wycięła podłogę tak, aby to wejście było niewidoczne. Okna i drzwi Ania sprowadziła ze składu surowców wtórnych. Po upływie wielu pracowitych dni jeszcze przed zimą, głęboko w lesie stał mały murowany i ocieplony domek. Ojciec już tam jej nie znalazł. Tak Ania przetrwała rok. Pewnego razu w lesie pojawili się myśliwi. Azor i Rex jak to psy bronili swego terytorium, a myśliwi mieli broń, tym sposobem został ranny kochany wierny Azor. Rex uciekł do domu i drżał jak osika w ramionach Ani. Nagle usłyszeli, że myśliwi zbliżają się do ich domku. Ania z Rexem schowali się do piwniczki i bardzo długo czekali na wyjście intruzów. Zastanawiali się, co z Azorem. Nie wiedzieli, czy pies żyje i potrzebuje pomocy, czy zginął, ale nie mogli wyjść z ukrycia, by to sprawdzić. Myśliwi weszli do ich domku i pili alkohol, śpiewali, bili się, przeklinali, po czym pospiesznie poszli sobie. Upłynęła dłuższa chwila, zanim Ania z Rexem wyszli z kryjówki. W pomieszczeniu był bałagan, a pośród porozrzucanych rzeczy leżał zakrwawiony człowiek. Ania złapała za telefon i już chciała dzwonić po służby, gdy mężczyzna odezwał się: nie dzwoń nigdzie.
Ja jestem weterynarzem, a weterynarz też lekarz. Dam sobie radę. Mam na imię Radek. Jak możesz, podaj mi jakąś szmatkę, to sobie zrobię opatrunek i będzie po sprawie. Krwawiła mu noga i ramię. Ania, widząc, że nieznajomy jest unieruchomiony w takich miejscach i nie jest w stanie jej zrobić krzywdy, bez obaw mu pomogła. Miała wodę utlenioną i bandaże, więc mu podała. Nogę z trudem, ale sam sobie opatrzył, a przy ramieniu dziewczynka musiała mu pomóc. Dała mu wody i wybiegła z Reksem szukać Azora. Szybko go znaleźli. Był ranny. Ania ostrożnie przyniosła go do domu. Radek, który był na miejscu, obejrzał Azora i znalazł w jego ciele kulę. Stwierdził, że rana nie jest śmiertelna, ale trzeba wyjąć kulę przed założeniem opatrunku. Sam niestety nie był w stanie tego zrobić, ponieważ jedyna jego zdrowa ręka drżała z osłabienia i szoku całego organizmu. Zaproponował, aby Ania to zrobiła, a on jej będzie mówił, jak to zrobić. Najpierw dał Ani pieniądze i receptę oraz wezwał taksówkę na określone miejsce na szosie, aby kupiła w aptece potrzebne leki. Były to środki znieczulające, coś na wzmocnienie dla Radka i psa, strzykawki, antybiotyki i jakieś narzędzia. Dziewczynka zrobiła to. Następnie zabrała się za wyjmowanie kuli z ciała ukochanego psa. Radek trzymał zwierzę całym ciałem, żeby się nie ruszyło, a Anna robiła po kolei to, co jej dyktował. Najpierw ogoliła miejsce wokół rany, potem je odkaziła, włożyła do rany szczypce, wyjęła kulę, zdezynfekowała ranę, zaszyła i założyła opatrunek, na koniec zrobiła mu zastrzyk. Radek był zdumiony precyzją jej ruchów. Uznał, że mogłaby zostać w przyszłości chirurgiem. Po tym jak Radek wypoczął, Ania zapytała, dlaczego powołany do leczenia zwierząt weterynarz brał udział w polowaniu. Radek odpowiedział, że jego koledzy myśliwi dostali polecenie na odstrzał chorych dzików, ponieważ takie dziki podchodzą do ludzkich siedlisk. On miał zadanie badać zastrzelone zwierzęta, które można upiec i zjeść, które zutylizować. Pan doktor od zwierząt zainteresował się, co dziewczynka robi w domku w środku lasu. Jak dowiedział się, że mieszka, by móc się spokojnie uczyć, postanowił jej pomóc. Opłacił ludzi, żeby doprowadzili prąd do jej domku i zrobili ogrodzenie. Wtedy była bezpieczna i mogła sobie kupić pralkę automatyczną i pompę na bieżącą wodę. Ania zakończyła edukację w szkole podstawowej i trzeba było złożyć dokumenty do innej szkoły. Najbliżej była szkoła zawodowa, do której mogła dojeżdżać, ale chciała pójść do liceum z rozszerzonymi przedmiotami. Przez ten czas była w kontakcie z weterynarzem Radosławem. Weterynarz ku jej zaskoczeniu załatwił jej pobyt w internacie szkoły, którą sobie wybrała, oraz rentę po matce. Poza tym czterej myśliwi, którzy zranili Radka i uciekli z miejsca przestępstwa, zobowiązali się przysyłać jej dodatkowe pieniądze za to, że uratowała Radka i nie powiadomiła policji, że go pobili i zostawili przekonani, że nie żyje. Okazało się też, że ten, którego uważała za ojca, nie był nim i nie był nawet mężem jej mamy. Bezprawnie zajmował ich dom i jeszcze chciał, żeby Lilka, siostra Ani, żyła z nim jak mąż z żoną.
Przy czym zaczęło się to, kiedy Lilka była jeszcze nieletnia. Za taki czyn czekała go surowa odpowiedzialność karna. Siostra Ani powróciła z mężem Tomaszem do rodzinnego domu i zaopiekowała się Azorem i Rexem, kiedy Ania była w internacie. Ania ukończyła szkołę średnią, a potem poszła uczyć się na weterynarza. Swój domek w lesie rozbudowała i zrobiła tam lecznicę dla zwierząt. W dzisiejszych czasach dzięki wskazówkom internetowym jak i sklepom można zrobić wiele rzeczy, które dawniej były nieosiągalne. Budowa domku przez bezdomnego może być dziecinnie prosta. Może któryś spróbuje. Koniec.